Cześć! W dzisiejszym nagraniu pokażę, jak tworzyć własne zadania w NX-ie, czyli takie procesy, które będą coś wykonywały na naszym kodzie. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Ionicu, Angularze po backend przy użyciu Node.js, Nest.js i baz danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie automatyzacji budowania i deployowania aplikacji kubernetesowych w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Dobrze, żeby utworzyć nasz własny customowy egzekutor, musimy stworzyć po pierwsze nasz własny customowy plugin. I żeby to zrobić, musimy dociągnąć plugin dodatkowy do naszego workspace'u, który będzie nam na to pozwalał. I robimy to w sumie w taki sam sposób, jak dociągaliśmy plugin do Angulara czy do Nesta. Czyli po prostu musimy go pobrać w formie paczki nodowej. Npm install nrwl nx plugin. Czekamy chwilkę, plugin nam się instaluje. No i od tej pory możemy po prostu sobie, mamy możliwość taką generowania dodatkowej biblioteki, która będzie de facto naszym pluginem. I zrobimy to sobie przez NX Console, tak? To sobie zwiniemy NX Generate i bierzemy plugin. OK. I nazwiemy go po prostu test plugin. Uruchamiamy. OK, mamy już utworzoną kolejną bibliotekę, tak, która się nazywa test plugin. I co ona ma w sobie? Ona ma w sobie dwa pliki konfiguracyjne dla egzekutorów i dla generatorów. No bo nasz plugin, tak jak już przedtem w poprzednich nagraniach wspominałem, może składać się z zarówno egzekutorów, czyli czegoś, co będzie wykonywać coś na naszym kodzie, jak i generatorów, czyli takich narzędzi do automatycznego tworzenia kodu. Przejdziemy do egzekutorów i jak tutaj widzimy, widzimy definicję naszych zadań, tak, w ramach tego naszego pluginu, tak, czyli naszych egzekutorów. Z automatu nam się stworzył egzekutor, który się nazywa build, tak?
No ale możemy mieć kilka takich właśnie zadań w ramach pluginu, więc stworzymy sobie kolejne takie zadanie i jak je stworzymy, też przez generator. Jak wpiszemy sobie plugin, to mamy tutaj oprócz w tym właśnie pluginie NX Plugin, oprócz tworzenia pluginu możemy tworzyć generatory i egzekutor. Stworzymy sobie egzekutor i nazwiemy go echo. I tutaj wymaganą opcją jest stwierdzenie, w jakim projekcie, w jakiej bibliotece to będzie stworzone, czyli ta nasza biblioteka test plugin. OK. I uruchamiamy taki generator i stworzył on nam kolejne nasze zadanie, tak? Które się nazywa echo. Co jest w ramach takiego zadania? Po pierwsze, mamy tutaj taką konfigurację w JSONie naszego zadania. Możemy tutaj sobie stwierdzić, opisać, jakie opcje będzie mieć nasze zadanie, tak? No i tutaj w ramach testu zrobimy sobie jedną opcję, która się będzie nazywała tekst. Tekst. I co możemy dla takiej opcji, dla tego takiego propertiesu skonfigurować? Po pierwsze jego typ, tak? I ustawimy sobie tutaj typ jako string i możemy jeszcze go na przykład opisać, tak? Tekst do wyświetlenia. Dobra, mamy to. Kolejny plik, jaki mamy, to mamy schemat naszych opcji, które będą wprowadzane do tego naszego zadania, do tego naszego egzekutora. Tutaj w sumie opisujemy to samo, co w poprzednim pliku, tak, tylko że tam było dla konfiguracji, a tutaj już dla naszego oprogramowania też, żeby dobrze było typowane, stawiamy ten nasz tekst, tak. Zapisujemy i tak, możemy sobie też robić testy do naszego egzekutora. Tutaj już widzimy, że nasze opcje nie pokrywają się z tym schematem, więc sobie tutaj, żeby nam tego błędu nie wyświetlało, bo nie będziemy robić w ramach tego nagrania testów, Sobie tylko tutaj wstawimy tą wartość tekst i przejdziemy do definicji naszego egzekutora w pliku executor.ts. To jest plik, który jest wykonywany przez Node'a w ramach NX-a, więc tutaj możemy wszelkie importy związane z Node'em wykorzystywać, tak, no bo możemy dowolną logikę sobie tutaj pisać, która będzie w ramach tego zadania wykonywana. I tutaj domyślnie przekazane są te nasze opcje, tak, które według tego naszego schematu są tutaj stworzone, ale możemy też odwołać się do kontekstu, w którym to jest wykonywane. I jak to się robi? Importujemy typ executor context z przestrzeni nazw nrwl devkit. I tutaj z niego jeszcze skorzystamy, bo on tutaj może nam przyjść jako drugi parametr i tutaj go sobie tutaj dodamy, żebyśmy wiedzieli, co on tutaj może nam dać do naszego zadania. I co tutaj jeszcze jest ważnego, że nasze zadanie, nasz egzekutor musi asynchronicznie promisem zwrócić obiekt, który będzie mieć informację, czy poprawnie wykonaliśmy to zadanie, czy nie. W takim właśnie polu success i tutaj boolem przekazujemy tak true, false, czy to zadanie zostało poprawnie wykonane, czy nie. OK. I w ramach tego testowego zadania no, wyświetlimy tak, bo to jest zadanie, które się nazywa echo, więc ono tutaj nam będzie po prostu wyświetlało wartość, która będzie w opcjach przekazana, tak? Tekst. Dobrze. I co może nam tutaj jeszcze przekazać kontekst? Też sobie testowo wyświetlimy i sobie na przykład wyciągniemy z kontekstu nazwę projektu, w ramach którego zostało to zadanie wykonane. I jest od tego pole project name. OK. Możemy się dostać też do całej konfiguracji naszego projektu. Jak do tego możemy podejść, jak możemy to wyciągnąć? Zrobimy sobie to w taki sposób, że no, nazwiemy sobie to jako config.
Kontekst. I tutaj mamy takie pole, które się nazywa workspace. I z tego workspace'u możemy wyciągnąć projekty i dostaniemy się przez klucz tego naszego nazwy naszego projektu, tak? Czyli kontekst project name. I zaraz zobaczymy, co tutaj się nam wyświetli. Dobra. OK. I mamy ten nasz już executor w tym momencie taki, o, sorry, tutaj nie kontekst, tylko console, tak, bo chcemy sobie po prostu wyświetlić to. Mamy sobie taki nasz testowy executor stworzony i jak z niego możemy skorzystać? A w taki sposób, jak korzystaliśmy już z innych gotowych egzekutorów. Czyli na przykład przejdziemy sobie do naszego projektu z API i tutaj jak mamy różne zadania w naszym projekcie stworzone, to tak samo stworzymy sobie kolejne zadanie na podstawie naszego egzekutora, które to tutaj mieliśmy już echo, tak w poprzednim przykładzie, więc teraz nazwiemy to jako echo 2. I jak się dostać do tego naszego egzekutora? No tutaj już operujemy na przestrzeniach nazw tak samo jak robiliśmy to podczas importowania w TypeScriptie naszych zależności, czyli bierzemy sobie NR, sorry, nie nrwl, tylko nazwę naszego projektu, tak, bo to, co jest stworzone u nas w projekcie, to jest w tej przestrzeni nazw, @test nx. Tutaj nam podpowiada w tym momencie ten bazowy, testowy egzekutor, ale my skorzystamy z tego, którego sami napisaliśmy. Dobra. I tutaj w opcjach przekażemy ten nasz tekst. Tekst wprowadzony. Dobra. I to w sumie tyle. Tak, mamy już wszystko skonfigurowane, wszystko mamy pozapisywane. Teraz będziemy chcieli po prostu skorzystać z naszego egzekutora. I to robimy tak jak inne, czy jak to z budowaniem, czy testowaniem. Czyli wpisujemy w konsoli npx, nx, echo 2, tak, bo tak się nazywa nasze zadanie i wykonujemy je na projekcie API. Coś nam tutaj się nie wykonało, ok, bo mamy nazwano echo 2, a przecież To się nazywa jako echo. Dobra, przepraszam. Jeszcze raz uruchamiamy. I zadanie nam się wykonało. I co się działo w tym momencie? Ten nasz tekst został tutaj wyświetlony, tak? Czyli to, co tutaj przekazaliśmy w opcjach, poprawnie zostało wyświetlone. Pokazuje nam się tutaj konfiguracja naszego projektu, z którego, jak widzimy, już możemy na przykład wyciągnąć wszystkie pliki, jakie są w naszym projekcie, bo mamy to wszystko w tablicy. Mamy tutaj informację, gdzie jest ten nasz projekt, tak? Czyli jeżeli byśmy chcieli z tego kontekstu tylko już z kontekstu projektu coś wykonać, tak? No to już tą informację mamy. Mamy też tagi. No, wszystko, co mamy tutaj w Project JSONie, też jest tutaj zawarte, plus te nasze pliki. Więc tutaj do takich rzeczy związanych z projektem możemy się dostać. I to jest tyle fajne, że na przykład jeżeli byśmy chcieli sobie zrobić własne zadanie do budowania obrazów dockerowych czy publikowania, tak, no i mielibyśmy na przykład plik Dockerfile tutaj w strukturze umieszczony w API, tak, no to już po tej ścieżce root możemy się do niego dostać i zbudować nasz obraz na podstawie tego właśnie tego pliku, który tutaj będzie umieszczony w katalogu z API. To tyle w dzisiejszym nagraniu. Dziękuję za obejrzenie i zachęcam do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania całego kanału, ponieważ będą tutaj się pojawiały kolejne nagrania o NX-ie.